Ten film został nagrany na potrzeby konkursu dla S K K F, więc jeżeli uznacie, że w tym filmie są y, niepożądane słowa bądź obraźliwe słowa, to uwierzcie mi, ale tu nie ma takich słów. Ten film został zrobiony na luzie, mam nadzieję, że się spodoba, więc zapraszam do oglądania. Cześć S K K F. Jeżeli zastanawiałeś się, dlaczego ja miałbym akurat dołączyć na kwadratową masakrę, to mam dla ciebie kilka powodów. Powód numer jeden. Umiem budować. I tu jeszcze jak budować? Zobaczcie sami. Fuck yeah! Oh yeah! Powód numer dwa. Jestem przyjacielski i umiem rozmawiać ze swoimi kolegami. Oh yeah! Mm, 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 mm. O, Rafał, siema! Co porabiasz?
Ła!
The fuck? Eee, Rafał. Powód numer trzy. Swoim wyglądem przyciągam wszystkich. Dosłownie wszystkich. Powód numer cztery. Umiem grać w Minecrafta i wiem dosłownie o nim wszystko. Znam wszystkie receptury craftingu, więc nigdy mnie nie zegniecie. Uwierzcie. Wow, ale piksele. Wow, co to jest? To, o, to pasuje. Wow, tu też, tu też. Wow. A! O Boże, co tu jest? Zabij, precz. Y, weź nie żygaj. Co to jest? Wow, to mogę kopać. Ale baja. A tym mogę? Nie, to spadaj. Wow. O, łapa. Ale baja. Ale bajer. Wow. Ale bajer. Ludź. Co to diamond? Co to ludzie diamond? Wyjaśni mi ktoś! To na pewno bomba. Saddam Hussein jest. Y. I ty też? Spiskujemy Hussein. Wow. To mogę? Mogę. To też? Też. To zrobimy sobie siekierę.
O. O. Nie. Yes! Nie. To jest jakiś aks. Ja nie chcę dezodorantu, ja chcę siekierę. Kurde. Okej, widzieliście już e, wszystkie powody, czyli cztery, dzięki którym powinienem zostać wbity na kwadratową masakrę. Ale one zostały zrobione dla jaj. A teraz tak na serio. S K K F. Naprawdę umiem grać w Minecrafta, znam wszystkie receptury craftingu potrzebne mi do grania. Umiem budować, e, umiem zawierać nowe znajomości. Więc uwierz mi, będzie ci się grało ze mną bardzo dobrze. E, co jeszcze takiego ważnego? E, nie jestem początkujący już na YouTube, bo mam prawie tysiąc widzów, więc też to jakoś rozważ, uszanuj, nie wiem, cokolwiek. Em, mam piętnaście lat, tak, może i głosem nie, i wyglądem nie przypominam, ale naprawdę mam piętnaście lat, uwierz mi, jestem w wieku <laughs> Multiego. Wiem, trudno w to uwierzyć, ale tak. Tylko jest jeden problem, urodziłem się w Dzień Matki, więc jeżeli mama mi kupuje prezenty, ja muszę też jej kupować, więc... Ale dobra, o tym nie gadamy. Gadamy o tym, dlaczego powinienem wbić na kwadratową masakrę. Bądź zostać zaproszony przez ciebie, oczywiście, nie? No właśnie, no więc proszę S K K F, rozważ to. Gratuluję ci serdecznie za dwieście tysięcy widzów. Mam nadzieję, że ja kiedyś też dobiję takiej liczby, chociaż szczerze wątpię w to. Bo jeżeli się nie dostanę na kwa-, na kwadratową masakrę, to <laughs> dłużej to potrwa. Bo z-, bodajże chyba trzeba mieć trzy tysiące widzów, żebyś mnie wpuścił. Ale dobra, o tym nie teraz. Więc bardzo proszę S K K F, jeżeli ja wygram konkurs, to na pewno nie pożałujesz tego, będzie ci się dobrze ze mną grało, dobrze rozmawiało. Więc jeszcze raz gratuluję za dwieście tysięcy widzów. Ja się teraz żegnam, wszystkie powody ro-, rozważ. I mam nadzieję, że mnie przyjmiesz, więc komentujcie, subskrybujcie mój kanał na YouTube. Jestem Oski pięć trzy cztery i do zobaczenia w następnym filmie, jaki ukaże się na moim kanale, więc na razie, cześć i czołem.